Siema, tu Master Hyzio i witam was w siedemdziesiątym siódmym filmie z G T A trzy i w trzeciej, ostatniej liście Import-Export. Tym razem będą... Tym razem lista Import-Export jest w Shoreside Vale. Dokładniej w Spikey Creeki. Tak więc oto lista. Hetach, Demon, Esperanto, Idaho, Infernus, Kuruma, Landstalker, Manana, Łogier, Perennial, Sentinel, Stinger, Stretch, taksówka oraz ta taksówka zwana Kabi i zastrzyk B F.
I left out my dinner.
Dobra, mamy Hetaha, no to jedziemy do Pikey Creeki. Aut jest szesnaście. I tak zapomniałem jeszcze pokazać. Po tej drugiej liście import-export mamy sześćdziesiąt dziewięć procent. To ciekawe, ile teraz będziemy mieli po tej ostatniej liście import-export. Dobra, te auta weźmiemy później. Tego Demona. I tam chyba był Łogier, czy Łogier, o Stinger. A nie, to był Infernus. Kurwa. I teraz tak. Jak do garażu tego, tego, no tego kurwa garażu import-export chcemy skręcić, no to wjeżdżamy tutaj. Zasady takie jak zawsze. Dostajemy tysiąc dolarów za każde dostarczone auto, a za ostatnie dwieście tysięcy. Dobra. O, Perennial.
Natural selection has come.
Co jest? Dobra. Perennial. Proszę, jak szybko poszło. Data. Data Idaho. No jest. Jest i Idaho. Idaho.
Banana. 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 No, kurwa, bez jaj. Okej. Zobaczymy, czy dogonię tego Landstalkera. Dobra. Mamy ten. To jest chyba Kabi. Z czego mi się tak wydaje? Bo jest taki szeroki. Jest taki szeroki, bo pomiędzy tym Kabi a zwykłą taksówką no to jest różnica i to wielka. Ale jaka to jest, to ja nie wiem. <laughs> W ogóle nikt nie wie, jaka to jest różnica. To jest Kuruma? Tak. Dobra. Proszę, jak szybko to idzie. Jak spłatka.
What are you doing, giving birth?
Ty mi nie przeszkadzaj. Dobra. Yy... Aha.
Hey, y'all.
Czekaj, żebym się nie zgubił. Aha, Esperanto.
Watch the twenty-four hour live webcam.
You're not out of my way. Hey, move it, little roller.
Eee...
Cat. Picking cream.
Tak, to jest Esperanto. <laughs>
Watch it, asshole.
Eee, Sentinel. Czekaj. No tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Typowe G T A. Obejrzysz się do tyłu i już nie ma auta. <clears throat> Tymczasem dostarczenie idzie jak z płatka. Dobra, taksi jest. Teraz ten. Po Sentinela mo-, może pojedziemy.
What you got to hide? What I saw burned my eyes like chloride. All I wanna know is why I wasn't even trying to spy. Come home, dice from Bed-Stuy, all inside. Should've known. All you did was hold me down. I should've grown. Canceled the mortgage on the home. That to be my worst cellular phone.
Czekaj, Heta jest.
I let you roam.
A ja co potrzebuję? Sentinela. No czekaj, jak już tu jesteśmy... Jak już jesteśmy na tym lotnisku Francisa, to może weźmy tego Infernusa. To nie. O! Jest i Sentinel. Telefon powiadomił mnie o niskiej baterii. Ale tym wy-, wydaje się w ogóle nie przejmować, <laughs> jak zawsze.
<clears throat> Okej, no to teraz ten Demon, Infernus, Stretch, B F Injection i Stinger. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Nasz bohater trochę się przebiegnie. Jakie przygody napotka ten nasz Klaudiusz? Biegnie maratonem. Wóz policyjny go dogonił. Wkroczył do niebezpiecznej dzielnicy Cheddar Grove. A tam co to stoi? Stinger? Tak, Stinger. Brawo, master. Jesteś mistrzem. Oho. Kartel kolumbijski jak zawsze na pełnym wkurwie. Używając z, z tego zestawu kałacha z Uzi.
I can't run and leave.
Tymczasem master dostarcza Stingera. No to teraz Banshee, Infernus, Stretch i B F Injection. Zbiorę jeszcze Infernusa i Ben... Dobra. Dobra, nieważne, mamy tego Stretcha. Tylko trzeba go jakoś zatrzymać.
Oh my God, what if you hit me?
Dobra, nieważne.
Oh no!
Dobra, mamy to, co chciałem, tego Infernusa. Come on, senior dickhead.
Hmm. A co gdybym tak <laughs> zmienił sobie skrypty? Co, co gdybym tak zmienił sobie skrypty i przestawił bronię? Dobra, ile nam zostało? Ten demon, stre-, limuzynka i ten B F-uś.
About to be gone in a minute, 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 minute.
Dobra. Eee, e, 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 e. Oh shit, mgła. No.
I gotta go on vacation. I going
Surprise, motherfucker.
Hey, look, but don't touch.
No. <clears throat> Czemu drzwi są otwarte? <laughs> Senior Dickhead. Sen-, senior Dickhead. Come on, senior Dickhead. Piękny drifcik. Długie auto. Dobra.
That dictates it
No i co? Zostały nam B F Injection i Demon. To jedziemy sobie skołować tego B F Injection na Portland. Bo tam w garażu mam. A zazwyczaj, no to zazwyczaj to, to auto jest dostępne, e, od osiemnastej do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć przy domu Misty na wzgórzach Hebo. Tam, gdzie diabolosi są.
Tak więc...
I'm not walking.
No tak jak... Tak jak zawsze, trzeba się przygotować. Więc mam to auto w garażu, ale w garażu w Portland. Ale, a nie w Shoreside Vale. Świetnie, bo to jedyna rzecz, po którą muszę zapieprzać aż do Portland. O, premia za niezbędny szalony skok. D, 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 tu doskonałe lądowanie. Oczywiście, Master zawsze ma piękne lądowanie. Czyż nie? No, a po... A po tej liście import-eksport teraz będzie jasno. Wyjątkowe skoki, rozwałki, na końcu ukryte paczki.
Jeszcze jeden skręt w lewo będzie.
Aha, i ten zastrzyk B F jest dostępny po misji Sayonara Salvatore. Dobra, jedziemy. O, śmieciowóz. <clears throat> Okej. Oto i on. Zastrzyk B F.
I jedziemy na Shoreside Vale. Dobra. Ale najpierw trzeba kurwa ogarnąć sterowanie. Bo tutaj są takie drifty, że o ja pierdolę. Dobra, jesteśmy tutaj na miejscu. To teraz mamy drogę.
B F Injection. Czyli tak zwany zastrzyk B F, który, który nie jeździ po Liberty City, a jeździ po Vice City, chyba Los Santos, mi się tak wydaje.
Bo z czego pamiętam, to to auto ma... Można nimi jeździć po piasku. Tak więc... No tak. <laughs> Zapomniałem, że trzeba skręcić na ten kierunek. Fucking.
Hep, hep. Chodź tu.
<laughs> Dobra. Strzykawka B F. <laughs> Strzykawka. No.
Strzykawki są. No. I docieramy na miejsce.
I proszę Państwa, zostaje nam Demon. Demon z O umlautem. Czyli słynny Demon. Demon. Brzmi jak fajna mapa w C S-ie. <laughs> No. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Misja wykonana, proszę Państwa. Wszystkie samochody doskonale, oto niespodzianka dla Ciebie.
I oto ta niespodzianka. Mamy auta do wyboru. Jakie tam chcemy sobie wybrać. A ja sobie wezmę oczywiście Demon, Demona. Przepraszam. Oto i on.
Sometimes you need a little help.
No. Tak więc tą listę import-eksport uważam za zamkniętą, a mamy siedemdziesiąt dziewięć procent. Tak więc no ładnie poszło. Okej. Więc to było tyle. No to nara.